Cześć kochani, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni i witam w czasie karnawału. Karnawał to czas imprez w gronie znajomych, tych poza domem oraz tych domowych. Kiedy przygotowujecie domową imprezę, gorąco Wam polecam podanie na imprezie wszelkiego rodzaju koreczków, roladek, drobnych przekąsek, takich, które można zjeść i nawet za pomocą jednego kęsa. Ja dzisiaj Wam proponuję przygotowanie roladek z bakłażana. To są roladki, które są przygotowane z bakłażana grillowanego, takiego o smaku czosnkowym, grillowanego, posmarowanego wcześniej oliwą, posolonego z dodatkiem pieprzu, a nadziewane są twarogiem połączonym z sosem tatarskim. Bardzo smaczne, proste do zrobienia, gorąco Wam polecam i dajcie znać, czy znacie taką potrawę, czy udało Wam się wypróbować, a może jakąś macie inną, swoją ulubioną, którą serwujecie na imprezie. Podzielcie się swoim pomysłem w komentarzach.
Przygotowanie roladek z bakłażana jest bardzo proste i nie wymaga dużo czasu. Najpierw trzeba zacząć od pokrojenia bakłażana w ukośne plastry o grubości niecałego jednego centymetra. Potem każdy plaster z obu stron trzeba zasypać dość sporą ilością soli i odstawić, aż bakłażan puści sok. Kiedy puści sok, trzeba go przepłukać pod strumieniem zimnej wody i osuszyć za pomocą ściereczki. Osuszonego bakłażana jeszcze raz oprószam solą, tym razem już niewielką ilością, i dodaję też świeżo zmielony pieprz. Każdy plaster bakłażana natrę też z obu stron czosnkiem, dzięki temu bakłażan zyska bardzo smaczny czosnkowy aromat. Jeszcze tylko oliwa z oliwek też nałożona na każdy plaster z obu stron i bakłażana można grillować. Zimą najlepiej i najprościej jest grillować bakłażana na bardzo dobrze rozgrzanej patelni do grillowania. Grillowanie trzeba zrobić z obu stron, najlepiej grillować przez piętnaście minut, czyli przez około siedem minut z każdej strony, bez przekładania bakłażana w trakcie grillowania jednej strony, dzięki temu będzie miał takie ozdobne, ciemne paski. Gotowe, ugrillowane plastry trzeba przestudzić, a w tym czasie można przygotować nadzienie roladek. Jest ono bardzo proste do zrobienia, wystarczy udusić twaróg za pomocą widelca z dodatkiem sosu tatarskiego kieleckiego. Można też doprawić jeszcze dodatkowo odrobiną soli i pieprzu w razie potrzeby. Na każdy plaster bakłażana trzeba nałożyć odrobinę twarogu i zawinąć roladki. Każdą roladkę dobrze jest spiąć za pomocą wykałaczki, żeby lepiej się trzymała i łatwiej można ją było podnieść z talerza. Wielbiciele mięsnych przekąsek mogą jeszcze pod twaróg, a na bakłażana położyć plaster szynki parmeńskiej. Kiedy roladki są już wszystkie gotowe, można ułożyć je dekoracyjnie na talerzu. Najlepiej jest ułożyć je jedna obok drugiej i udekorować zielonymi listkami, na przykład bazylii, oregano czy melis i kawałkami pomidora. Pomidora można też nałożyć na wykałaczki.
I mamy gotową, pyszną, elegancką, karnawałową przekąskę. Zapraszam Was po więcej przepisów na pozytywna kuchnia kropka p l i życzę smacznego.